Asystent zdrowienia w kontakcie z osobą, która doświadcza kryzysu czy też zaburzenia, powinien przede wszystkim kierować się własną intuicją, która wypływa właśnie z wewnętrznego paradygmatu własnych doświadczeń. Czyli to nie jest tak, że asystent zdrowienia ma taką możliwość powiedzieć, mi to pomogło to i to i to i tak powinien iść. Nie, wręcz przeciwnie. Powinien posłuchać samego siebie, że to jest zupełnie inny człowiek, czegoś innego doświadczyć, dać mu czas i moment, żeby sam określił, czego potrzebuje, taką cierpliwość wewnętrzną. Są różne techniki, od rysowania, po poezję, po nawet sport, po wiarę. Są różne możliwości odnalezienia samego siebie. Dzień dobry. Chciałem lub dobry wieczór, lub dobry wieczór, w zależności od szerokości geograficznej.
Chciałem serdecznie przywitać Państwa na pierwszym seminarium Empowerment. Seminarium Siła Empowerment, Siła Wzajemności. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim wolontariuszom, którzy brali udział w tworzeniu dzisiejszego spotkania, prelegentom, którzy pozwalają nam zobaczyć nowe możliwości. Również zaszczycili nas swoją obecnością, by przekazać swoją wiedzę. Jakby większość osób, mam nadzieję, mnie kojarzy z działaniem jako Mateusz Biernat. Teraz skupiamy swoją siłę jako my, jako Fundacja Człowiek. Dzięki również wsparciu Europy, Mental Health między innymi i Komisji Europejskiej. Dzięki Biurze do Spraw Osób Niepełnosprawnych Ortopedycznego oraz portalowi Piękny Umysł. Tak, teraz chcę przemówić do wszystkich, żeby zrozumieli, że staramy się również stworzyć pierwsze niezależne działania, głos, które pokaże, w którym kierunku należy zmierzać, by mimo lęków i obaw poczuć własną siłę z tej słabości. Czas najwyższy działać razem, obojętnie jakie organizacje nas skupiają, w jakimkolwiek kontekście się znajdujemy, my jako osoby doświadczeni. Łączy nas wspólna wiedza płynąca z doświadczenia kryzysu i oparcie się na leczeniu zaburzeń psychicznych jako jedynym środkiem.
Chcemy pokazać, że można wierzyć i można dawać nadzieję innym, ponieważ trudny czas dopiero przed nami. Nasza fundacja w obecnym momencie buduje mapę wsparcia, gdzie będziemy chcieli ukazać wszelkie możliwe działania w zakresie wsparcia człowieka w kryzysie psychicznym. Od alternatywnych form do tradycyjnych, bo jest w nas płomień, który tworzy, który pokazuje nadzieję i możliwość poczucia godności. Dzisiejsi prelegenci, których miałem zaszczyt zaprosić, są pewnymi orędownikami wspólnej wartości, jaką jest wzajemność. Pozwolę sobie czytać w kolejności osób, które będą występować. Dziękuję Ci, Daniel, za przybycie i za wsparcie. Dziękuję, Werner, za przyjście i wsparcie. I dziękuję bardzo Jolene za przybycie i wsparcie. Mam nadzieję, że jako osoby z doświadczeniem umiemy się porozumieć powyżej pewnych interesów, a w interesie każdego z nas. Dlatego też najwyższy czas nie czekać, a więc działać. Po prelegentach będzie 10 minut przerwy, a następnie mam nadzieję, po to, żeby maksymalnie wykorzystać ten czas na wspólną dyskusję i wspólne punkty, które mam nadzieję będziemy realizować w przyszłości.
Dlatego też serdecznie zapraszam do zaczytania swoim głosem doktora Daniela Fischera, który nauczył mnie jednego, najważniejszego w mojej pracy zawodowej, że głos bierze się oddolnie. Kreuje się w ogniu, w trudnościach, w tym momencie, kiedy wzrastamy. Dlatego tak bardzo ważne jest wsparcie na samym początku. Dziękuję bardzo i Daniel, zapraszam.
Thank you.